Jako organizatorzy mamy możliwość wystawić podwójną reprezentację. Pierwszy skład składa się z 20 zawodników, my wystawimy około 40 osób. Mamy kilku zawodników, którzy są aktualnymi mistrzami Europy, medalistami i poprzednimi medalistami Mistrzostw Europy i Świata. Liczę tutaj na miejsca medalowe. Natomiast będzie rozgrywane sporo nowych dyscyplin, gdzie szanse zawodników i zawodniczek trudno ocenić z perspektywy jakichś osiągnięć z lat poprzednich, bo to są tak nowe kategorie i dyscypliny, że te medale i zawodnicy z roku na rok się zmieniają i tasują. Mówię tutaj o bikini fitness i o fitnessie plażowym mężczyzn. Są to dyscypliny sylwetkowe, gdzieś powiązane z kulturystyką, natomiast charakteryzujące się głównie estetyką ciała. To, czego w tym fitnessie współczesnym chcielibyśmy oczekiwać. Jak wiadomo, fitness jest jedną z najbardziej dynamicznie rozwijających się branż w tej chwili w Polsce i chcielibyśmy jako związek, jako działacze pracujący w związku też w tym uczestniczyć, między innymi organizując właśnie tego typu imprezy jak Mistrzostwa Świata Fitness.